Dobra, mamy kogo? Potem jeszcze po turnieju zrobię nie tylko e, analizę filmu. Oby Lidia. No jest sobie Jin, jest Kazuya. Dobra, na razie się zamykam. Zaczyna się pierwszy sezon. Eddie. Kto dalej? Balance. Ach, ciareczki są. Nowa plansza. Plaża. Czy to oznacza to, co ja myślę? Pamiętacie, kiedy pojawiła się plaża w Tekkenie siedem? Kto się pojawił wtedy? Photo mode. Tak jest. Ciareczki. Czy zaraz będziemy wstawali na hymn Polski? New chapter, main story. Czy ta muzyka dobrze wchodzi? O, Girlanda się załapał razem z Chikurinem. Dobra, dawajcie. Dawajcie postać. Get ready for the next battle. Are you ready? Nie no, mam nadzieję, że postać będzie, bo no, zapowiedzieliby samą planszę. <laughs> Na razie nic. Koniec? Nie no, chyba trolują. Czyżby? Czyżby? Jest! Jest Lidia. Walczy w imię wszystkich Polaków. Ekstra. Lidia Sobieska. Taki teaserek malutki, czyli nie będzie analizy zwiastuna, ale jest. Mamy Lidię. A to też oznacza, że będę się dogadywał, żeby trafić na streama PlayStation znowu.
Thank you, Mister Harada and Mister Murray. 熱いアナウンスメントありがとうございます。そ れでは、この 盛 り 上がりのま まファイナルへ突き進みたい と思います。
Dobra, mamy teaser, tak jak przy Eddie, więc na zwiastun jeszcze przyjdzie czas.
evo Japan twenty twenty-four presented by Roto.
Ale dobrze.